Jesteśmy na premierze filmu Dla waszego dobra. Jestem ciekawa, co cię skłoniło, jak w ogóle to się wydarzyło, że wziąłeś udział w tym projekcie, w tym mrocznym, mocnym, trzymającym w napięciu w zasadzie do samego końca filmie o rodzinie, dość niecodziennym portrecie rodziny.
No tak, no znaczy prawdopodobnie droga była taka jak zawsze, czyli dostałem scenariusz, przeczytałem, zobaczyłem, że jest tam jakiś potencjał właśnie na, na taki thriller psychologiczny. E, Gdzieś mi się to podobało, że to jest wszystko zamknięte w obrębie praktycznie jednego mieszkania. No wiadomo, że tam czasami jest też przed mieszkaniem coś, ale generalnie niewiele jest tych sytuacji na zewnątrz. Po drugie Irka poznałem, czyli reżysera. A wcześniej pracowaliśmy przy jakimś tam audiobooku, słuchowisku. A jakoś nam się dobrze pracowało i zadzwonił do mnie, no to powiedziałem, że bardzo chętnie przeczytam scenariusz, przeczytałem, mówię, no to co, robimy, nie? Taka y, najbanalniejsza odpowiedź, ale z reguły to tak wygląda, no.
A co powiesz o tym swoim bohaterze? W zasadzie po seansie można powiedzieć, że e, trudno jest go polubić, ale też e, trudno jest go zrozumieć tak naprawdę, jakie są jego prawdziwe intencje i kiedy wcielałeś się w tą postać, czy udało ci się e, gdzieś znaleźć właśnie to zrozumienie dla niego i dla jego postępowania?
Nie mam jakoś tak specjalnie narzuconej takiej wewnętrznej potrzeby bronienia postaci, natomiast gdzieś jeszcze w czasie pracy stolikowej bardzo nam zależało na tym, żeby ten cień podejrzenia, bo coś mocnego wydarza się na samym początku filmu i tak naprawdę wpływa to na całą rodzinę, na życie całej rodziny. Chcieliśmy, żeby żeby nie do końca e, tak łatwo i jednoznacznie było określić, kto jest winien temu wszystkiemu. E, więc e, wpadliśmy na taki pomysł, żeby, żeby tak grać, żeby każdy z nas był w jakiś sposób podejrzany. No można oczywiście jakieś psychopatyczne nawet sytuacje znaleźć w jakby w myśleniu tego mojego bohatera. Bohatera celowo nawet nie ma imienia, bo i w scenariuszu nazwany był po prostu mężem. No i, i tak, no, tak staraliśmy się w taką stronę prowadzić. Ja starałem się go prowadzić bardzo tak surowo, trochę despotycznie, ale nie tak do końca jednoznacznie, że to musi być, że, że to musi być jakby główny winowajca tego, te, te, tej, tej, tej historii fabularnej. No.
A było coś takiego, kiedy wcielałeś się w tego bohatera, e, co sprawiło tobie jako aktorowi trudność? Było coś takiego?
Dużo problemów sprawiało nam generalnie um, znalezienie rytmów scen, bo, bo, bo sceny w pewnym momencie zaczęły się nam układać bardzo podobnie.
I staraliśmy się znajdować takie mikro przesunięcia, żeby, żeby jednak się różniły te sceny między sobą. I ja miałem też dużo, dużo tekstu. To jest, to, to, to też była taka kwestia, że, że trzeba było się tego po prostu dobrze nauczyć, bo nie chciałem w tych moich decyzjach, żeby widz widział jakieś wahanie. Chciałem to wahanie jak najbardziej zniwelować albo zmniejszyć do, do, do minimum. Właśnie też po to, żeby trochę wprowadzać samego widza trochę w, no myślę, że wodzić za nos, o, krótko mówiąc, może tak, tak najlepsze określenie, żeby trochę go wodzić za nos. Czy to przypadkiem nie, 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 nie na pewno ja.
A jak wspominasz samą e, atmosferę na planie? No bo właśnie z ekranu e, bije gęsty, mroczny klimat, ale jak wam się po prostu ze sobą wszystkim współpracowało i budowało rodzinną relację?
Ja pierwszy. Poza, e, poza moim synem, z którym się już spotkałem i był moim synem w innym projekcie kiedyś, to tak naprawdę mm, widzieliśmy się pierwszy raz na planie z... E, i ja jednak kowoż wychodzę zawsze z założenia, że, że praca musi przebiegać w dobrej atmosferze. Ja nie znoszę takiej sytuacji ani gęstej, e, że można siekierę zawiesić, ani nie wierzę w, w to takie, no znam to z Hollywoodu, z opowieść Hollywood, opowieści hollywoodzkich, że nie wiem, aktor celowo e, tworzy konflikty na planie, żeby na przykład coś tam mu wyszło później w graniu. E, uważam, że to jest amatorszczyzna. E, profesjonalny aktor przychodzi na plan, ma dobry, do, dobre samopoczucie, jest skoncentrowany, skupiony, a później to, co ma zagrać, po prostu gra, bo na tym to polega, na tym polega ten zawód też. Więc było, by, było przyjemnie. Wspominam dużo ciekawych i, i, i fajnych rozmów, bo to też mnie kręci na planie, że oprócz tego życia jakby planowego, tego, co musimy zrobić, jest jeszcze to życie takie, e, takie prywatne e, i tam, tam naprawdę było przyjemnie.
A jakiś taki jeden konkretny moment z planu, który właśnie zapadł ci w głowę i do którego, nie wiem, być może kiedyś w przyszłości będziesz e, wracać wspomnieniami. Było coś takiego?
E, tak, zdecydowanie zahaczona kamera e, przytroczona do samochodu e, i prawie, prawie nieurwana. Na szczęście kamerze się nic nie stało, ale samochód e, nie wyszedł tak całkowicie bez szwanku. Są takie rzeczy, które podnoszą od razu ciśnienie. A tak to pamiętam każdy dzień. Ja z reguły pamiętam każdy dzień zdjęciowy i e, dlatego, że ja lubię to, co robię i, i, i gdzieś skoro już to wybrałem i to już robię, to stwierdziłem, że to, to jest moje życie, to wolę je pamiętać.
To jeszcze tak nawiązując troszkę do tytułu, co byś był w stanie zrobić dla dobra swojej rodziny?
Dla dobra mojej rodziny jestem w stanie zrobić wszystko i chyba literalnie wszystko, tak.
Literalnie kropka. To jeszcze tak na sam koniec, dlaczego warto pójść do kina na film Dla waszego dobra?
Wydaje mi się, że nie ma takiego, ta, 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 takiego rodzaju kina za, za wiele w Polsce.
I, i, I mam nadzieję, że udało nam się zbudować jakąś tajemnicę i to, że po prostu napięcie jest od pierwszej minuty do ostatniej utrzymane. Wydaje mi się, że to powinno na sam początek zachęcić. No.
Zdecydowanie tak. Dziękuję za rozmowę.